Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym naszym materiale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o nowej grze od Ubisoftu, mianowicie o, o grze XDefiant. Jest to, słuchajcie, darmowa strzelanka multiplayer z możliwością crossplayu. Jeśli ktoś z Was po prostu nie wie, co to jest crossplay, już tłumaczę. Gracze grający na różnych platformach, w tym przypadku PlayStation i P C, grają razem bez podziału na platformy. Dzięki temu łatwiej znaleźć ludzi do grania. Ok, i teraz tak, słuchajcie, co do samej gry. Każda rozgrywka składa się z dwunastu graczy w dwóch drużynach po sześciu zawodników w każdej. Czym różni się od innych tego typu gier na rynku, których jest pełno, zapytacie? Ano tym, że tą grę Ubisoft stworzył na zasadzie tego, że w różne swoje znane marki wmieszał w ten świat, doprawił, posmakował, przyprawił pietruszką na górze i voilà. A tak na serio. Do bety trafiły obecnie cztery frakcje. Każdy z tych postaci możemy przypisać dowolną posiadaną przez nas broń, ale różnią się zdolnościami oraz różnej, różnego rodzaju perkami, tak? I tak na przykład do bety trafili Cleaners z The Division, posiadają na przykład miotacza ognia, drony z napalmem, koktajle Mołotowa czy amunicję, która zadaje dodatkowe obrażenia. Drugą frakcją są Phantoms z Ghost Recona. Z kolei oni mają specjalne tarcze, pancerze czy zwiększoną ilość zdrowia, czyli taki, wiecie, tank trochę, nie? Później mamy Libertad z Far Cry'a, to po prostu medyk, który leczy siebie, towarzyszy czy po prostu wszystkich obszarowo. I ostatnią grywalną frakcją na ten czas w becie jest Echelon ze Splinter Cell. Posiada się oni oczywiście tak: niewidzialny pancerz, sonar do wykrywania przez ściany, czy maskowanie swojej pozycji na minimapie taki, żeby nas nie wykrył, wróg nas nie wykrywał na swojej minimapie. I jest jeszcze piąta frakcja, ale ona jest zablokowana, jakby nie da się nią grać w becie, jest to DedSec i to jest świat z Watch Dogs, ale na razie póki co są niedostępni. Początki są bardzo skromne, mamy bardzo ubogie, że tak powiem, możliwości wyboru zbrojeń, czy mamy parę pukawek, ale jakby bez szału, ale ma nas to motywować do gry. Ma nas to do, motywować do gry, ponieważ grając oczywiście zdobywamy punkty doświadczenia, które możemy zainwestować, zdobywając levele w nowe ulepszenia broni, a te już naprawdę wzmacniają naszą rozgrywkę i gra staje się na pewno prostsza, a dla słabszych graczy na pewno też łatwiejsza i mniej frustrująca.
I do tego możemy, słuchajcie, zapisać dziesięć zestawów uzbrojenia. Jeżeli macie jakieś takie swoje, które chcielibyście zapisać, no mamy w tej chwili cztery frakcje, czyli cztery na pewno by się przydały, ale ma być tego później coraz więcej. Słuchajcie, co do misji, w becie mamy cztery rodzaje misji. Jest to misja eskorty, czyli jedni muszą dotrzeć do celu z paczką w wyznaczonym czasie, a drudzy muszą ich powstrzymać. Jest to najszybsza, roz-, znaczy najszybsza pod względem czasu rozgrywka, bo tutaj to trwa z reguły około pięciu minut i jest to najszybsza czasowo i najwolniejsza growo, moim zdaniem, bo łatwo skupiamy się wokół powolnego robota, który niesie paczkę i jakby gra troszeczkę tu traci na dynamice. Moim zdaniem jest to dobry tryb dla takich graczy mniej doświadczonych. Później, słuchajcie, mamy kontrolę strefy i kontrola strefy polega na tym, że mamy pięć stref. Jedna drużyna oczywiście broni, druga atakuje i ta, co broni, ma o, o tyle taką przewagę, że musi te strefy stracić wszystkie. Jeżeli straci na przykład cztery i pół strefy, to dalej wygrywa. Czyli ci, co muszą zdobyć strefy, muszą je podbić w całości. Więc tutaj jest dość ciekawa gierka. Tutaj już się zaczyna trochę dziać i naprawdę już robi się całkiem wesoło, słuchajcie. Później mamy dominację, czyli standardowe trzy strefy, tak jak to w wielu grach tego bywa. Nabijamy punkty. Kto pierwszy, która pierwsza drużyna dobije do wyznaczonej ilości punktów, wygrywa. I słuchajcie, i ostatnią jakby możliwością w tej chwili gry jest okupacja. I to jest najbardziej dynamiczny tryb według mnie, który naprawdę zmienia się wszystko tak szybko, że czasami nie wiedziałem, w którą stronę mam biec. Chodzi o to, że musimy bronić bądź atakować różne strefy, które się zmieniają co chwilę na mapie. Na przykład w tej chwili mamy jedną strefę, za chwilę ona znika i już musimy biec do kolejnej, bronić bądź atakować. To jest moim zdaniem najbardziej zwariowany tryb, gdzie dzieje się po prostu najwięcej. Więc teraz jeszcze, słuchajcie, króciuteńkie podsumowanie całej tej produkcji. Pograłem nią troszeczkę, więc chciałbym się z wami podzielić, co o tym myślę. I teraz tak, plusy. Plusy jest na pewno cena, bo za darmo, a za darmo to bardzo uczciwa cena, sami przyznajcie. Lepiej być nie może. Do tego, słuchajcie, ee, póki co Ubisoft obiecał, że co trzy miesiące będzie wchodził nowy sezon, czyli nowa zawartość. Nowa zawartość ma dać nowe postacie, nowe mapy i nowe tryby gry. Dalej z uniwersum Ubisoftu, który ma naprawdę, myślę, spore pole do popisu tutaj. Jeżeli robicie grę Ubisoftu, no to myślę, że naprawdę każdy powinien spróbować, a przede wszystkim dlatego, że jest to, tak jak wspomniałem przed sekundą, gra za darmo i nic nie ryzykujecie.
E, teraz tak, jeżeli chodzi e, dalej, jeżeli pomijamy już to, że jest za darmo i mamy nowe tryby, nową zawartość co trzy miesiące, to tak, uważam, że jest spora różnorodność, mimo tych czterech frakcji, e, jakby ja już sobie tam przypisałem jedną, mi najbardziej postacie z Ghost Recona się podobały oraz możliwość stawienia tarczy, ewentualnie pancerze niewidzialności też, też to było dość fajne, ale najbardziej tarcza. Tutaj to mi się najbardziej podoba i myślę, że tu każdy w tych czterech frakcjach póki co też znajdzie coś dla siebie. I tak jak mówiłem, początek jest ciężki, bo nasze postacie nie są dobre. Jeżeli zagracie jeszcze z lepszymi graczami, którzy już mają wbite konkretne levele, to widać to. To widać to na naprawdę gołym okiem, że są dużo mocniejsi, więc motywuje to tym bardziej do tego, żeby grać. I co najważniejsze, słuchajcie, gra też sama motywuje, ponieważ śmierć jest, jakbym to powiedział, bardzo bezbolesna w tej grze, ponieważ te spawny są praktycznie natychmiastowe, więc to, że zginęliście specjalnie was nie frustruje, przynajmniej mnie nie frustrowało jakoś specjalnie, bo nie zdążyłem zginąć, a już tak naprawdę byłem z powrotem na planszy i mogłem sobie biegać dalej, więc uważam, że to jest naprawdę fajne i mało frustrujące, co w takich grach dla mniej doświadczonych graczy bywa często barierą nie do przebycia. Jestem akurat nie jestem graczem multiplayerowym, to nie są pozycje dla mnie, więc jakby jestem na pewno u dołu tabeli, a mimo to gra sprawiała mi przyjemność. Grafika moim zdaniem jest jak najbardziej w porządku i pamiętajcie, jeżeli macie możliwość ogrania bety, zgłosiliście się wcześniej, dostaliście kod, to jest ona do dwudziestego trzeciego kwietnia i jest to, myślę, że ktoś ma okazję, to warto spróbować, szczególnie, że już się w końcu uspokoiły serwery, bo początki były mega ciężkie, na mecz się trafia, czekało nawet po godzinę, półtorej, bo tak się wieszały serwery, ciągle wyskakiwały błędy. Teraz Ubisoft już wydał aktualizację i jest wszystko w porządku, a był to jeden z moich głównych błędów do gry, że serwery naprawdę chodziły ciężko. Tak, jeśli miałbym się do czegoś przyczepić, to do stref respawnu, które czasami bywają tak, że ledwo wychodzimy, już dostajemy kulę w łeb i to jest wkurzające. Oraz do tego, że czasami stojąc za przeszkodami i tak otrzymujemy obrażenia, że nie bardzo te wszystkie zasłony działają. I to jest moim zdaniem na tyle z minusów, a największym plusem, tak jak mówiłem, są to, że odwiedzamy tutaj i mapy, które są stworzone z danych gier oraz, oraz postacie, tak, które są tutaj z danych gier i myślę, że to jest jak najbardziej dużym plusem i każdy znajdzie tu coś dla siebie, bo pamiętajcie, za darmo to uczciwa cena. Dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się, cześć.